Cześć wszystkim, witajcie bardzo serdecznie, moi drodzy, ja nazywam się Brota, to jest Gra na Niedziela, czyli dzień, w którym, moi drodzy, wybieracie wy tytuły gier, w które miałbym zagrać. I dzisiaj, słuchajcie, jak już możecie, słuchajcie, zobaczyć, zauważyć, będziemy grali w Monkey City, moi drodzy. Przekonaliście mnie do tego, ja też jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Gierka na Androida, ale też jest i to darmowa gra online na Ninja Kiwi, na stronie Ninja Kiwi. Zobaczymy, jeżeli tutaj będzie się zacinać nam ta gra, no to przejdziemy na Ninja Kiwi, ja już tam mam konto, więc nie będzie problemu. Dzisiaj o te gry poprosił mnie Błażej Baczewski oraz Hinderek Polska, moi drodzy. Także dzisiaj zagramy sobie właśnie w tę grę. Musicie mi, słuchajcie, też wybaczyć na początek to, że nie będę ogarniał, nie będę wiedział co i jak, ale mam nadzieję, że z waszą pomocą uda nam się, słuchajcie, tutaj wszystko, wszystko zrobić dobrze. Gra jest po angielsku, ale poradzimy sobie. <clears throat> Czyli witamy w naszym Super Monkey City, czyli takim awesome, takim super nowym mieście małpek. This launch surrounding report instead of pop them out to land is ours. No dobra, musimy wziąć te baloniki. Let's find out how tall the balloons are. No dobrze. Okej, no to musimy zaatakować, czyli to są... Aha, przy użyciu mamy... Czyli dostajemy 350 dolarków, możemy dostać 10 gwiazdeczek i 100 tych pieniążków i to jest poziom easy, no to zaatakujmy. Easy, easy peasy, lemon squeezy. Constructive building is the best way to level up your city. Wow, słuchajcie, ta gierka mi się coś czuję, będzie bardzo podobać. The balloons attack plane come to down this Okej. No dobrze, to ja rozumiem. Our troops will automatically attack on the balloons once... Aha, no dobrze. To dobra, tu nam poprosili nas o ustawienie tej małpki, to też tutaj ustawimy. Super! The Dart Monkey, czyli pamiętacie, ta małpka taka, słuchajcie, która... Jaka muzyczka tu leci, łohoho. Where found, ok, Dart Małki, no to kojarzymy. Klikamy start, ale słuchajcie, ja bym jeszcze... A, nie mogę teraz tego użyć. No dobra, baloniki sobie idą, możemy to przyspieszyć. You get funds for every balloon pop. You also get bonus. Aha, okej. I dostajemy bonus jakiś przy każdej rundzie. Dobrze, mamy 20 żyć, 50. Pierwsza runda is at the back. More rounds and can climb 30 from the balloons. We have enough funds for second. Okej. No dobra.
Deploy one target on area. No dobrze, no to w takim razie tylko musimy to kliknąć, ja nie za bardzo mogę. Coś się zwiesiło, czyżby? Słuchajcie, musimy zrestartować. No jejku, no. Mój drogi, ja chcę też kliknąć tą małpkę. No daj mi. O, jest. Pyk. No i się udało. Dobrze, no i zobaczmy, co teraz się stanie. Fajnie, fajnie to wygląda. Oby nam się udało, powiodło. Dobra, runda druga. Mamy trzy rundy przetrwać. Więc chyba damy radę, słuchajcie. Tak mi się wydaje. So let's more, okej. Dobra, no to zaczynamy, bo to jest taki samouczek, taki poradnik. No i trzecią rundę raczej przejdziemy, słuchajcie. Tak mi się przynajmniej wydaje. No właśnie, no zaraz tutaj się okaże. Okej, i chyba jest. Connect with Facebook to play Monkey City with your friends. Okej, spoko, ale Facebooki nas nie interesują. Nie będę tego łączył ze swoim Facebookiem, bo to bez przesady troszkę, nie ma co. O, i dostaliśmy, słuchajcie, o, no life lost, o proszę. You have captured a grass terrain tile. Wow, fajnie. Okej, dostaliśmy pieniądze, jak widzicie. Excellent, this land is now ours and we can build something here. Okej, czyli to jest nasza mieścina i tutaj możemy coś zbudować. First, musimy zwiększyć pieniądze przez wycinkę, aha, przez zbiór bananów, tak? City cash is stored out. Okej. No dobrze, to mamy te pieniążki. Let's build another Dart Monkey Hall. This will increase our Dart Monkey to level 2 3. Okej. No dobrze. I możemy tutaj nanieść te mieścinki, tak? Aha, mamy. Wybudujmy ją. Naszą wioskę. Słuchajcie. Tak, żeby to miało ręce i nogi w ten sposób. Proszę bardzo. Aha, czyli możemy, słuchajcie, to jakoś szybciej sprawić, żeby to się budowało. Build this time we can speed this up with blue stones. Since this is our first building, we can. Okej, no to za free. Patrzcie, super małpka! Ha! Super, super małpeczka było. The Dart Monkey Hall is finished. You will want to unlock upgrades. Aha, czyli musimy odblokować upgrade'y, czyli ulepszenia. How to do this now? Ok, czyli tutaj musimy kliknąć. O, proszę, Monkey Business New dostaliśmy. If my calculations are correct, then I have discovered a means of interesting the and strength our that for a conclusive. I will require academy from which I can study them. Ok, czyli akademię potrzebujemy. Monkey Business, capture dry land, build Monkey Academy, research long range darts upgrade. Ok, dobrze, czyli musimy tutaj Monkey Business, kolejne zadanie wykonać. Ok, no to niech będzie. W takim razie.
Musimy powiększyć ten teren. Tu są baloniki. Przydałoby się powiększyć ten teren. Mamy pieniążki. Dobra. Dobrze, tu jakieś małpki są. O proszę, tu jest więcej skarb. Aha, czyli możemy skarby zaatakować. Ale my chcemy ulepszyć, tak? Te wszystkie rzeczy. No to w takim razie pójdziemy tutaj. Prawda? Pokonamy te baloniki, słuchajcie. Tylko ja bym chciał jeszcze coś sprawdzić. Czy są tu jakieś gdzieś opcje? Bo bardzo mi zależało na opcjach. Sorry, darts can reach that far. Okej, rozumiem. No dobra, to lecimy, atakujemy tutaj. Okej. Friends can visit each our cities and help rid them of Bloon Spies. Proszę bardzo, czyli możecie odwiedzać mnie. Ja gram na Androida, więc można też mnie odwiedzać, czyli idą tak. W ten sposób. No dobrze. Tylko będę musiał się nauczyć, jak to. Aha, dobra. W ten sposób, słuchajcie. No to w takim razie wstawmy sobie. Możemy tu ulepszać. Tak, małpkę. Okej. Last, close, strong. First. Dobra, niech będzie. I lecimy, słuchajcie. Ja bym jeszcze opcję sobie wyłączył. O właśnie. Niech będzie. Play. I lecimy w takim razie. Dobra, runda ta, a nie inna. Dobra. To pierwsza runda damy radę raczej, myślę. No właśnie. Jestem w stanie wybudować kolejną małpeczkę, więc tutaj ją wybudujemy. Nie da się jej ulepszyć, no ale cóż, myślę, że tą rundę wygramy. Słuchajcie, to jest fajna gierka, bardzo mi się podoba. Cieszę się, że mi ją też polecaliście. To nie tylko oczywiście te osoby, które, słuchajcie, które napisały mi pod filmikiem, ale też również te osoby, które udzielały się w komentarzach z Tower Defense'a, prawda, z Bloons piątki. I proszę bardzo, udało nam się przejść i lecimy dalej, moi drodzy. Kurka wodna, wkręciłem się w tą grę, dziękuję bardzo za jej polecenie. Podoba mi się, myślę, że i wam również. Okej, victory, czyli zwycięstwo. Chyba dostaniemy punkty doświadczenia. O właśnie, dostaliśmy kolejny tutaj placyk. My się popatrzymy jeszcze. Potrzebujemy akademię zbudować. No dobrze, to zbudujmy w takim razie. Tak, shooter storage. Okej. Akademia, proszę bardzo. Dobra. Monkey Academy gives access up. Okej, no to ja rozumiem. Co potrzebujemy? Mamy 100. Aha, potrzebujemy 100 gwiazdek. A mamy ile? 30 to level up, founded battles won. Słuchajcie, chyba nie mamy jeszcze tyle gwiazdek, żeby to poszerzyć. Tak mi się wydaje, żeby to wybudować.
Jest 50 potrzeba, żeby zrobić upgrade. Potrzebujemy więcej, 100, prawda? Tutaj musimy też kolejne wybudować rzeczy. Dobrze, czyli to są wymagane te punkty. Mamy, okej, dobra, mamy te wybudowane storage. Chyba im więcej. Aha, czyli to też zużywa prąd. Słuchajcie, ja was bym prosił o porady. Bardzo, bardzo by mi było miło, jakbyście też jakieś swoje porady tutaj mnie zaserwowali. Słuchajcie, dobra, no to tutaj są baloniki i lecimy. Poszerzamy nasze terytorium. Favorite, aha, czyli takie... Ojejku, jaki teren dziwny, jaka mapa dziwna. Ale poszerzmy sobie to miejsce, przy okazji też, moi drodzy, zdobędziemy te gwiazdki potrzebne. Ojejku, jaki kręciołek tutaj jest. Dobra, zawsze muszę uważać, jak to zakręcić. Dobra, lecimy w takim razie. Te baloniki tutaj pójdą, proszę bardzo, jak dziwnie. Ale to raczej damy radę. Ile to jest rund? 3, tak samo. No dobrze. Nie powinno być problemu z tym. Ojejku, zacięła mi się małpeczka. Muszę jakoś tak sprawnie to chwytać. Słuchajcie. Okej, no ja tutaj postawię kolejną i lecimy w takim razie z tematem. Runda druga. Dobra, przyspieszmy to. Dobra, runda trzecia. No i powinniśmy raczej sobie poradzić, bo to same czerwone baloniki lecą, więc nasze dartki poradzą sobie z nimi raczej na pewno. I właśnie, słuchajcie, udało się. Research upgrades allow you to increase your... Aha, czyli te upgrade'y musimy tutaj tworzyć. Myślę, że troszkę tam rzeczy zdobyliśmy. Jest dobrze. Trzymajcie kciuki, słuchajcie. Fajna gierka, będziemy w nią grali. To jest na pewno będzie nasza seria. 10 gwiazdek zdobyliśmy. Super. Bardzo ładnie. No kolejny poziom za niedługo będzie. Tylko nie jest napisane, ile ja tych gwiazdek potrzebuję. Słuchajcie, no okej, sprawdźmy tu. Czy uda nam się tą akademię? Build Academy. No dobra, no to spróbujemy. Tu nam powinny te bananki też pozbierać. Powinniśmy te farmy bananów, bo mamy trochę... Our monkey banks are beasting the same, I cannot more. We should build more banks to spend some... Okej, czyli więcej banków powinniśmy zbudować, moi drodzy. Ale ja bym chciał tą akademię zrobić. Proszę, postawmy ją. Bardzo ładnie. Super, mamy akademię, więc to tutaj nam się przyda. Aha, 5 tych będziemy mogli. Dobra, to przyspieszmy to. Możemy wydać na to, czemu nie. Dostaliśmy chyba kolejny poziom. Level up, tak jest. New buildings unlocked, czyli odblokowaliśmy nowe budynki. You can now start game with... Okej, bardzo ładnie. Now you have an upgrade building, let's do some research. No dobrze, no to w takim razie zróbmy troszkę researchów. Są te upgrade'y.
O, proszę. No i możemy long range dart albo sharp shoot, słuchajcie. No dobra, no to w takim razie tutaj sobie zrobimy, tutaj też. No i bardzo ładnie. Okej. Excellent, I was right, I'm not quite completely harmless. Okej. Dobra, quest zakończony. Dostaliśmy doświadczenie. Możemy też tutaj sobie research zrobić. Niech będzie. Zresearchujemy sobie. Okej, tylko ciekawe, jakie tu są też małpki. Ja bym bardzo... O, coś tu new jest. Bombs away. Okej, co tutaj mamy ciekawego? One of the most important parts of war is intimidation. Get not... Okej, explosions, tak? Czyli armatki, bomb range. O, to może być ciekawe. Dobra. Ja bym chciał zobaczyć listę wszystkich małpek, tak z ciekawości. Radar Scanner, Monkey Town, Monkey Intelligent Barrow. Aha. Dobra, no niech tak będzie. Dobra, jeszcze zobaczmy na te budynki, jakie tu mamy. I tu są małpki, tak, tu są track shootery. Mamy też snajpera, mamy małpki bumerangi, ninja, są te kolce. Ojejku, no. Mi się to uciekło mi najgorzej. Dobra. Leci na dół. Okej, są też wioski. House of Ice. Gun requires level. Dartly gun. Okej. Spike Factory Warehouse. Spike Factory. To są chyba, słuchajcie, budynek podobny do tych inżynierów, więc to akurat byłoby fajne. Okej, no dobrze. Moi drodzy, no to co? Sobie poszerzymy kolejną lokację, żeby bank tutaj wybudować. Ja z chęcią tutaj pójdę. Oczywiście zaatakujemy. No. I poszerzamy sobie cały czas tą wioskę. Ja bym chciał jeszcze bank sobie wybudować, żeby te pieniądze gromadzić w tym banku, żeby były zawsze. Ok, you can now upgrade your Dart Monkey. Upgrade also cost fund. Let's upgrade long range. Ok. Dobrze. To zaznaczyć tą małpkę to jest tragedia. Ok. Ok. Excellent. That should really help up the battlefield. Czyli to nam bardzo pomoże. Hence leave you for now. Ok, no to w takim razie zaczynamy. No jak widzicie, zasięg małpki się zwiększył. I to jest akurat bardzo fajne. Przyda się nam na pewno w dalszej potyczce. No są trzy rundy, więc nie powinniśmy tutaj przegrać.
Required research, ale to powinniśmy. Ciekawe. No nic, dobrze, wybudujmy kolejną. Dobra, musimy zawsze w ten sposób ją brać. Dobra, niech lecą. Myślę, że to też jest po ten. Nie takie trudne, zaraz sobie wygramy i poradzimy sobie z tymi małpkami. Słuchajcie, ej, ej, świetnie, świetnie. Druga runda pokonana i lecimy teraz z trzecią. Oby nam się to wszystko, wszystko udało. Słuchajcie, będzie dobrze. Damy radę. No i widzicie, runda trzecia też za nami. No i udało się. Poszerzyliśmy naszą Friends can spend, send and request 5 supply. No proszę, czyli możemy jakieś 5 surowców, tak? Nasi przyjaciele mogą nam dać, albo my możemy dać naszym przyjaciołom. Ok. Pieniądze są, żyćka dodatkowe. Ok. No i zbudujmy, słuchajcie, ja bym zbudował jednak ten bank może. Co tu jest to? Special Buildings, tak? Specjalne budynki, upgrades. Ok, Boomerang Institute, Truck Production, Rifle Training, Ninja Dojo, aha, Cannon Support. Dobra, to jest z elektrycznością, tak? Czyli musimy, bo czasami nam będzie brakować tego. A gdzie mamy banki, słuchajcie? Tutaj Exclusive Path, jakieś ścieżki możemy tu budować, ciekawe. Właśnie. Dirt. Ja bym tego dirta sobie wziął jednak. Jak to zaznaczyć? A mass dirt. Słuchajcie, jak to tutaj zaznaczyć? Cobble może nie, no ale. A messy dirt. Okej. No właśnie, tutaj tak to zbudujemy. O właśnie. No i dobrze, no niech będzie tak. Ej, no nie wybudowało mi się to, tak? Dobra. Okej. Teraz jest idealnie, ślicznie. Dobra. Musimy tutaj też kolejną ścieżkę wybudować w takim razie. Pierwsze sprawdźmy ten budynek. Dobra. Wyjdźmy stąd może. Ale budynki mi są potrzebne. Monkey Building, Truck Shooter, Sniper. Ha, ha, ha. Dobra. Słuchajcie, jak się ten bank nazywa? Tutaj mamy bankiera. Aha, tu możemy current cash, power up, capability, fill bank. Możemy go zupgrade'ować, level drugi, level pierwszy. Tylko że potrzebujemy 7000, żeby go zupgrade'ować, a to znaczy fill banks. Top up to full. Aha, top up by. Okej, no dobra. W takim razie, słuchajcie, będzie trzeba wybudować nam ten bank. Tylko słuchajcie, w której zakładce on może być, żebyśmy wiedzieli.
Żebyśmy wiedzieli. Track shooterzy, snajperzy. Musimy to znaleźć. No, ja gdzieś go widziałem wcześniej, więc trzeba też pomyśleć nad tym. Oho, ho. Special bindings, upgrades. To są upgrade'y. Aha, tutaj jest tak. A, level trzeci potrzebujemy, żeby zbudować. Szkoda, szkoda troszkę. Słuchajcie, w co pójdziemy? Może w track shooterów, może nie. Ho, ho, ho. Dobra, to nam się to powiększyła wioska. Możemy ją cały czas powiększać, słuchajcie. Są też kolejne baloniki. Może pójdziemy w stronę skarbu. Tu już jest trudniej, słuchajcie, widzę. Są zielone, niebieskie i czerwone. Ale powinniśmy sobie poradzić, myślę. Aha, tu są upgrade'y do naszych małpek. No dobrze, ja bym, słuchajcie, był za tym. Jak myślicie, co jeszcze wybudować? Dajcie mi w komentarzach, słuchajcie, podpowiedź i wtedy będziemy wiedzieli, co wybudować jeszcze, jakie budynki w naszej wiosce. A tymczasem, moi drodzy, ja się z wami żegnam. Dzięki za uwagę i do zobaczenia. Trzymajcie się, pozdrawiam bardzo serdecznie. Pa, pa. Cześć, trzymajcie się.